<clears throat> Zagrajmy sobie Aggro Paladin jeszcze raz, tak. Jeszcze raz. Tak, żebyście mogli tutaj mieć cokolwiek do <clears throat> zobaczenia, jak ta talia się sprawuje. <laughs> Jak się sprawuje.
Uther kontra Anduin.
<clears throat> Jeśli film Ci się podoba, to zachęcam do dodania kciuka w górę.
Światłość zapewni nam zwycięstwo.
No dobrze, dobrze panowie i panie. Tutaj na wesoło, na wesoło <laughs> lecimy z tym koksem. <laughs> Zaakceptujemy czy nie? Zaakceptujemy. Mamy do czynienia z kapłanem, z kapłanem. Jojojoj. Kapłan to nie cierpię, nie cierpię z nim grać. No ale trudno, <laughs> trudno. Musicie też zobaczyć. <laughs> Musicie też zobaczyć, jak tutaj <laughs> rozgrywać partię, że tak powiem, z kapłanem. No, czy będzie wygrana, czy nie, no to zobaczycie sami za chwilę. <laughs> Tu bym proponował odrzucić tą determinację. No dobrze, zostawimy całą resztę, całą resztę. Tutaj <clears throat> neofitka kultu na kapłana jest dobra, tak? Bo zauważcie, że jego zaklęcia będą kosztowały jeden więcej, a on tych tam ma troszeczkę, <laughs> że tak powiem. <laughs> Ma troszeczkę. Więc nie wiem, czy już na samym początku wystawić ją, bo moglibyśmy tutaj <clears throat> monetę walnąć i wystawić ją. Ale zastanawiam się, czy rycerz namaszczenia nie będzie dobrą opcją na chwilę obecną. Dajmy tego rycerza. Dobierzmy kartę. Dobra, okej. No mamy tutaj <laughs> rękę Adala, że tak powiem, tak? Która dodaje +2. Więc teraz co? Teraz co? Proponuję może dodamy tutaj <clears throat> z kapłanem i dobierzmy. Ok, no mamy coś za 0. Ok, no to dobieramy. No co mamy tutaj? Okrzyk bojowy. Wtasują najniższym koście. No to właśnie, to chyba tak zrobimy, bo tutaj <laughs> mrożonki, ślizgawica nic nam nie da w tej talii. Zagrajmy, zagrajmy. Wtasujemy tutaj. Ok, i dobierzmy sobie, o właśnie, dobierzmy sobie tutaj <clears throat> prawą obrończynię.
Ma oczywiście boską tarczę i prowokację, no ale tu już 3 leci, oczywiście, że tak. <laughs> Oj, oj, oj. <laughs> Oj, oj, oj. Panowie, niedobrze. No dobrze. Zagrajmy może... No dobra, zagram tą neofitkę może. Neofitkę. Zagram i z prowokacją jakby co. Niech leci na tą prowokację. Nie wiem. Chociaż on tutaj... <clears throat> No dobrze, no ma 4 kryształy many. Więc ma jakieś zaklęcie jak poprzednio. Że walnął za 3 i zniszczył, no to teraz już mu nie wyjdzie to. Nie wyjdzie, że tak powiem. Podleczył się, podleczył. <clears throat> No to jest właśnie problem w tym, że on tutaj <laughs> leczy się niemożliwie. Ja bym proponował na tą <clears throat> neofitce dać <laughs> pancerz, że tak powiem, żeby ciągle miał te obrażenia zaklęć mniejsze, mniejsze. Dobierzmy coś. No dobra, tutaj no, będziemy lecieć. Lecimy, lecimy. Walimy na bohatera, walimy na bohatera, tak? To jest moje <laughs> ulubione. <laughs> Ale pojechał, pojechał. I 2 punkty, ajajaj. No dobrze, że ta neofitka nam została. <laughs> Neofitka. Więc możemy zagrać taką kartę, żeby dać jej boską tarczę. Niech znowu ma tutaj, niech znowu <laughs> ma, że tak powiem, te jeden więcej niech kosztują te zaklęcia jego, co wali, <laughs> że tak powiem. No lećmy tutaj. Polecimy. Walniemy tutaj na bohatera. Splugawieniec, ajajajajajajaj. I trucizna, ajajaj. A czym ją załatwić? <laughs> Teraz mi powiedzcie, jak to on tu poleciał. Poleciał aż miło, aż miło. Proponuję tutaj może zagrać taką kartę. Zagrać taką, no <clears throat> jeden kryształ many tutaj niepotrzebnie jest. No ale lećmy tym, lećmy tym. Dobra, tutaj całą resztę już dajmy. Jeden kryształ many nam się zmarnował.
Aj, no pięknie zagrał, pięknie. Aj, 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 no. No dobrze, dobrze. Ja bym proponował teraz... Mamy 7 kryształów many. Dać temu gościowi może. Tak, dać temu. Elegancko, on ma boską tarczę. I egzorcystę Argentu <laughs> przyzwijmy. Zobaczcie, że ma znowu tyle, co ten. No to już musimy polecieć na tą prowokację, tak? Polecieć, nie ma wyjścia. No, musiał się uzdrowić. No ale lećmy, no, lećmy. Walimy na bohatera całą resztę. No zobaczymy, co tutaj przeciwnik wymyśli. Oj, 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 obrażenia wszystkim. O, jeszcze dał kradzież życia, no ale tu prowokacja od tego ma do pokonania. I następna, i następna. No pięknie, pięknie, pięknie. Pięknie. Tu nie może lecieć, nie może, niestety. Musi na prowokację, a tu mamy następną prowokację. No elegancko, elegancko. Ajajaj, pojechał, pojechał. Wow, wow, wow. <laughs> Nieprawdopodobne. No dobrze, teraz mamy troszkę tych kryształów many, więc możemy zagrać może zryw jakiś, co? Zryw. Dajmy tutaj jeszcze taką kartę i tutaj może proponuję tutaj trzem losowym. Trzem losowym. No dobrze, daj, no już gramy co mamy, <laughs> no bo co? No bo co? Nie. Nie będziemy już tutaj wybrzydzać. No lećmy, lećmy tutaj w twarz, no. Książkowe zagranie, podręcznikowe. <laughs> Podręcznikowe. Jeżeli podobał Ci się film, to subskrybuj. <laughs> Żeby nie przegapić następnego, tak? Nie przegapić następnego. No tak, no tak. Elegancko. Udało się, dziadkowi udało, udało. Świetnie.